Jedno z lepszych urządzeń, czyli transceiverów firmy Yaesu F T dziewięćset pięćdziesiąt. Poszczęściło mi się. Wersja amerykańska, produkcja z numerem zero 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 dwa z kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Pierwsza produkcja zaczęła się w dwa tysiące siódmym. Nierozblokowane, typowo krótkofalarskie urządzenie. Nie mogę puścić treści ani nagrania, ponieważ YouTube może mnie oskarżyć o, że tak powiem, <laughs> złe działanie. Muszę mieć zezwolenie osób trzecich, więc tylko i wyłącznie oglądamy. Niezniszczone, nie ma rys, nie ma nic, jak to na niektórych transceiverach jest, et cetera. Rysek, proszę bardzo. Postaram się bardzo blisko pokazać, patrzcie. No kurz mam, kurzy mi się w pokoju, na to nic nie poradzę. To już jest co innego. Nie ma luzów <clears throat> w selekcie jakimś, powiedzmy. Można ustawiać wszystko, filtry elegancko, nie ma żadnych przeskoków, et cetera i tym podobne. To jest najważniejsze. Jak zdążyłem się zorientować, select, <clears throat> żeby nowy kupić, to jest, trzeba mieć szczęście, że tak powiem. Ze Stanów Zjednoczonych było niedawno, chyba tydzień czy dwa tygodnie temu, ee, za cenę czterysta chyba pięćdziesiąt złotych plus przesyłka. Straszne pieniądze. Encoder główny bardzo elegancko chodzi. Cacuszko naprawdę, proszę mi wierzyć. Tu też potencjometr jest głośności, bo powiedzmy szumu słychać w eterze, jak również blokada, żadnych luzów. No i tutaj jest jeszcze jedno. Tu jest bez żadnych, jak to się mówi, ani w prawo, ani w górę, ani w dół luzów, natomiast bardzo elegancko to pracuje. Wszelkie potencjometry, <clears throat> ustawienia są naprawdę w bardzo dobrym stanie.
Rozmawiałem z dwoma typowymi handlarzami, ale takimi handlarzami sprzętem radiokomunikacyjnym i widzieli to na zdjęciu. Stwierdzili, że czwórka to jest bez wyjęcia za to. W środku nie grzebane, nic, nic w ogóle. No, jest naprawdę coś wspaniałego. Teraz się teraz trzeba dobrać do środka, żeby to trochę poustawiać. Piękna sprawa. Pięknie pracuje i pięknie się na tym słucha. Pozdrawiam.